Darz bór. Mamy godzinę 2:05, 23 sierpień, czyli rozpoczęliśmy także już 21 sezon polowań na byki, czyli nasza lista gatunków łownych, których możemy upolować, się zwiększyła. Dzisiaj oczywiście rozpoczniemy od polowania na dziki, drapieżniki i IGO. Przeszliśmy na pole, które już dawno na nim nie polowałem, ponieważ raz, że na początku było, po jednej części jest kukurydza, a po drugiej części była pszenica dosyć wysoko i nie było jak tam polować, nie ma żadnego przejścia, niczego, więc czekaliśmy, aż kolega rolnik zbierze swój plon, przygotuje pole. Myślałem, że trochę ściernisko będzie dłużej, ale niestety nie. I zaczniemy też tu polować, ze względu też na to, że dostałem już sygnał od drugiego kolegi rolnika, który mieszka w mojej miejscowości, że dzik niszczy mu plony kukurydzy. No to mówię, zabierzemy się za tą pracę i spróbujemy zapolować.
Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Polujemy oczywiście z Pulsarem Mergerem XT50. Będzie widać. Oczywiście na broni mam Pulsar Talion XG35. Właśnie w tym momencie broń ładuję, jest zabezpieczona. I później mam jeszcze w plecaku lunetę dzienną. Zobaczymy, czy będzie nam też ona potrzebna, ale teraz zaczynamy polowanie. Darz bór. Zapraszam. Jesteśmy już na polu. Przed nami jest sarna, ale na końcu mamy chyba dziki. Zobaczymy je za chwilę. Nie, to nie. Sarna. Ale przejdziemy sobie spokojnie, zobaczymy. Tu przed nami jest rogacz. Mówiłem, po prawej stronie jest kukurydza. Tu idziemy ścierniskiem. Po lewej stronie mamy zakrzeczenia. To jest te pole, gdzie uganiałem się też za szopami, ale tam się zrobiło coraz więcej zwierza. Mogą być dziki, mogą być i sarny. Na pewno po prawej są sarny, ale po lewej, no nie wiem, zobaczymy. Idziemy dalej. To już sarny powstawały. No jednak hałas się robi, idąc po ściernisku. Przegonił sarny. Sarny wstały. A tam, jak widzicie, poprosiłem kolegę, żeby mi przywiózł wyżkę przewoźną. Także Kamil, serdecznie dziękuję. Darz bór. Już jesteśmy przy zwyżce, jak widać, przenośnej. Zaraz się wbijamy na nią i polujemy po drodze mnóstwo buchtów świeżych. No jest tutaj pojedynek przynajmniej jeden, ale może coś będzie jeszcze więcej, zobaczymy. Tylko teraz nie wiem, czy się spóźniłem, czy jeszcze wyjdzie. No ale to zobaczymy. Oczywiście broń rozładowana. Sprawdzamy. Ale komary gryzą. Siedzisko. Pierwsza klasa. Dobra. Wbijamy.
Już na górze. Z oddali ślęży, komary wpierdzielają. I stoimy przy ścianie kukurydzy, gdzie jest mnóstwo też buchtowisk. Ale na razie cieka prawa. Na razie nie ma poza sarnami niczego więcej. Z prawej strony wyszedł lisek, ale to daleko, daleko. I na tym na razie koniec. Powiem wam szczerze, tu się kukurydza łamie, więc może ten dzik jeszcze wyjdzie. Teraz czekamy. Jesteśmy na tej zwyżce i tak komary latają i gryzą mnie. Ale nic nie poradzimy. To jest pasja, to jest polowanie. Czekamy. Tu sarny wychodzą. Nawet widać, jak koza sika. Powoli przychodzą coraz bliżej, ale wydaje mi się, że to są szopy. Nie, tutaj będzie lis chyba. Poczekamy jeszcze, zobaczymy. Chyba szopy. Tu trzy. To są szopy na 100%.
Wiecie, co one robią? Skaczą na kukurydzę. Niech podejdą bliżej. I tu też mamy szopę. Dobra, strzelamy do nich.
Jest byk z łanią. Zobaczcie, widać nawet jak byk oddaje mocz. Zobaczcie, jak porównać można sarnę do łani. W sumie to jest koźle, ale dobra. Masakra. Kurde, z tej strony znowu szopy. Ja pierdzielę. Wyszły ponownie. Tamten ewidentnie po lewej starszy i mocniejszy. Ale to i tak młodzież. Porównując te byki, to ten po prawej jest mocniejszy od tego po lewej, ale poroże ma słabsze. No już schodzą, ja potrzebuję jeszcze czasu, brakuje mi czasu. No jeszcze 40 minut do wschodu. Jeszcze jest za ciemno. Zatem mamy dzika. Jest w końcu.
Dzik. Ale już będziemy go strzelać z lunety dziennej. To jest do dzika. 176 metrów. On miał wyjść z kukurydzy, a nie. No ale to nic, on tu przyjdzie. Tylko wejdzie w mój wiatr. Już zobaczycie, jak zapierdziela. Teraz z tej strony szopy mi wyszły, kurde. O, komara zabiłem. Już zeszłem ze zwózki. Powiem wam szczerze, tak mnie przeczepało, tak mi jest zimno, że to jest cholera. To jest około 10 stopni, jak nie mniej. Wychodziłem z domu, było około 14, a tu jest woda i taki przeciąg. To jest masakra. Czekajcie, bo tam coś mi idzie. Sarna.
Co tu dzisiaj się działo? Spudłowałem dwa szopy. Szopów tu było kurde od groma. Nie chciałem już więcej strzelać z termowizora, bo ewidentnie bije troszeczkę na lewo i w dół, więc muszę dzisiaj na strzelnicę pojechać. Także jak ja mogłem spudłować na 40 metrów, nie wiem. Dlatego muszę go sprawdzić, bo tak to na dziki nie będę polował. Bo to bez sensu. Nie chcę poranić, później szukać i tak dalej. To nie ma najmniejszego sensu. Później jelenie. Jelenie miałem finalnie na chyba 120 metrów. Ale nie chciały poczekać 40 minut jeszcze, żeby się zrobiło troszkę jaśniej, żebym mógł ocenić te byki. Masakra. Później dzik. Dzik był na 160 metrów, ale też tak nie było super jasno i on cały czas taki szedł dziwnie po skosy. I nie chciałem świrować, że w razie jak go szczelę, będę musiał szukać w kukurydzy. A widać taki dosyć spory był. Więc myślałem, że tu jeszcze wyjdzie, więc nie chciałem. Myślałem, że wyjdzie tutaj mi bliżej z kukurydzy. Ale niestety nie wyszedł. A też nie do końca chciałem, powiem szczerze, strzelać go, bo myślałem, że mi jelenie tu jeszcze wyjdą. Ale też nie wyszły. No i teraz patrzę się za kozłami jeszcze. No ale tutaj miałem dwa widłaczki. Tam z tyłu jakaś bieda. No i coś tam z przodu. Coś tam z przodu, a to jest koza z koźlęciem. No nie. Rozwalony system, masakra. I z wszystkiego zwierza mi dzisiaj święty Hubert wystawił, a ja nie mam nic. Czasami jest takie też na polowaniach, no trudno. Ja też nie jestem, jak to się mówi, ale gryzą. Rewolwerowiec, więc ja lubię sobie pooglądać te zwierzę, ocenić i dopiero jeżeli zechcę, to strzelę. No i dupa. Żałuję też, że nie wziąłem śrutówki. Gdybym wiedział, że mam na taką odległość dzisiaj szopę będę miał, no to latałbym po tym polu.
Ale to teraz musztardę powiedział, muszę znów zapakować z powrotem. Wziąć troszkę amunicji. I tutaj na pewno wrócę, bo tu te szopy są i będę za nimi latał. A teraz pójdziemy w drobny podchód, tylko trochę chwilę się ogrzeję, bo mnie naprawdę tak przeczepało, że aż mnie dygocze, że tak powiem. Że pójdziemy sobie gdzieś dalej w podchód. Może pójdziemy w stronę ambony, tu przez krzaczory przejdziemy. No zobaczę. Na razie tyle. Ujęć naprawdę mnóstwo bardzo fajnych z Mergera. Powiem wam jakość, konkret. Ja ze zwyżki widziałem, co tam jest pod ścianą lasą. Patrzę, a to sarna podnosi. Wszystko jasne. No niewyobrażalna jakość. Dobra, jeszcze chwila i idziemy stąd. I tak jak mówiąc, po wczorajszych dwóch pudłach do szopa byłem na strzelnicy i faktycznie termowizja mi biła na lewo i w dół, ale to zostało już skorygowane. Teraz trafia w dziesiątkę. No niestety, jak się łazi po krzakach, tłucze się na prawo i lewo, no to czasami taka rzecz się zdarzy. I dlatego już później nie strzelałem do tego dzika, bo nie chciałem go poranić. Chociaż szkoda, bo on naprawdę fajny był. Tylko go przeobserwowałem i tyle. Nawet nie włączyłem nagrywania. Ale to nic. Jak mówię, wczoraj tak przemarzłem, że to była masakra. Zwierza było moc, było wszystko, dosłownie wszystko. Się za głowę chwytałem co chwilę. Święty Hubert obdarowywał mnie zwierzętami, a ja nic z tego nie wykorzystałem. No ale i tak też się zdarza, nic się nie poradzi.